Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah.
Cześć, witajcie, to ja, RedKap. Jest to odcinek pogadankowy, raczej informacyjny, a raczej to w sumie nie wiem. Chciałbym dziś obgadać bardzo ważną kwestię, czyli czy kontynuować Crossouta. Bo szczerze mówiąc, yy, no nie chce mi się nazwać Crossouta, bo mi się nudzi. Początki są nudne, słabe. Potem jak się gra rozwinie, no to już jest lepiej, tam jakieś lepsze bronie, jakieś lepsze rzeczy do craftowania. No a tak to mi się tego nie chce nagrywać, nie że... No po prostu mi się nie chce. Nie lubię. Wolałbym co innego typu C S, Ark, G T A i wiele, wiele innych, Minecraft. Może w końcu by się pojawił, e, pojawiła seria z Don't Starve'a Together z mister Defcixem, ale muszę z nim jeszcze obgadać, czy nagrywamy, kiedy nagrywamy, czy ma wszystkie programy załatwione i wiele, wiele innych, a więc jakby miało wychodzić, no to wyjdzie, a więc oczekujcie. Mówiłem, że będą filmy na, raz na tydzień. Jako prawdziwy youtuber są raz na miesiąc, dwa, trzy. Niestety. E, tak. Co do ostatniego odcinku szesnaście do zera. Wszyscy wyzywają, że jestem noobem, no ale no co ja się uczę, halo, ludzie. Ludzie, spokojnie. Mm, a więc naprawdę ja stworzę ankietę w tym filmie. Teraz w waszym prawym rogu ekranu, jak to oglądacie, pojawi się ankieta, w której proszę, żebyście zaznaczyli, czy kontynuować Crossouta, czy nie. No bo mi się tego nie chce nagrywać, bo jest nudny, wolałbym C S A. I od razu też przepraszam za jakość dźwięku oraz filmu, ale bawię się teraz ustawieniami na programach. No i musicie mi wybaczyć. E, znowu, jak zwykle na pogadance jest Don't Starve. Ja myślę, że na pogadankach to będzie tylko Don't Starve. Tym razem nie ma dźwięku, ostatnio był. Nie chciałem, żeby mnie zagłuszało, jak mówię, bo jest to dość ważne, żeby mnie słyszeć bardziej niż grę, ale też grę trzeba słyszeć. No ale tam Don't Starve to Don't Starve. O, też przepraszam za e, słyszenie myszki albo klawiatury. Trzeba będzie to w końcu naprawić. I mam zamiar zrobić w przyszłości streama z C S A, potem z Minecrafta na serwerze ekipy. Może rundę w Paladinsa, nie wiem, zobaczymy. O ile nie wybiję rodzice, bo będzie przyps. I mam zamiar zbierać hajsy z donate'ów na case opening, bo mam do otworzenia sześć albo siedem skrzynek. Mamy Shadow, Spectrum chyba trzy, dwie chromy dwójki I jedną rewolweru, z czego rewolweru wystawię na sprzedaż, a więc... Mm, wiem, że się i tak nie zwróci, ale... O, koleżka, z którym ostatnio nagrywałem w C S A, gra teraz w C S A. Bardzo fajnie. E, za niedługo też się pojawi odcinek y, e, skrzydłowego. Dwa mecze, grałem z jakimś randomem. I powiem, że fatalnie. Spoiler time. E, ja bym chyba kończył, to by było na tyle. Chciałem się was zapytać, czy kontynuować Crossouta, czy nie, bo mi się nie chce. Tak, przyznaję się, jestem leniwy, nie chce mi się, bo ta gra już jest nudna dla mnie. Wolę naprawdę co innego nagrywać. No i filmy jak będą, to będą, nic nie obiecuję.